Moc różańca. Lekcje od święta.
Ojca Pio.
Witam, drodzy wierzący i miłośnicy duchowości. Dzisiaj zagłębimy się w praktykę, którą święta Ojciec Pio niezwykle cenił, Różaniec Święty. Ojciec Pio, jeden z najbardziej kochanych i czczonych świętych w Kościele katolickim, żywił gorące nabożeństwo do różańca i mocno wierzył w jego moc. W tym filmie przyjrzymy się, jak różaniec wpłynął na życie Ojca Pio i jak może przemienić także twoje życie. Nabożeństwo Ojca Pio do różańca. Ojciec Pio, urodzony jako Francesco Forgione, był włoskim kapucynem, znanym ze swoich mistycznych doświadczeń, stygmatów i głębokiego życia modlitewnego. Wśród jego licznych nabożeństw szczególne miejsce zajmował różaniec. Ojciec Pio nie tylko codziennie odmawiał różaniec, ale także zachęcał wszystkich, aby czynili to samo. Powiedział, różaniec jest bronią tych, którzy chcą wygrać wszystkie bitwy. Dla Ojca Pio różaniec nie był jedynie mechanicznym powtarzaniem zdrowaś Maryjo, ale głęboką medytacją nad tajemnicami życia Chrystusa i Dziewicy Maryi. Wierzył, że odmawiając różaniec, wierni mogą coraz bardziej zbliżyć się do serc Jezusa i Maryi, odnajdując siłę, pocieszenie i Boże prowadzenie w codziennym życiu. Różaniec jako broń duchowa. Ojciec Pio postrzegał różaniec jako potężną duchową broń przeciwko złu. Twierdził, że każde zdrowaś Mario jest niczym celny cios zadany szatanowi i siłom zła. W wielu swoich listach i pismach zachęcał swoich wyznawców do gorliwej modlitwy różańcowej, zwłaszcza w chwilach pokus i prób. Odmawiajcie codziennie różaniec, powiedział, a doświadczycie opieki Najświętszej Dziewicy w swoim życiu. Ten pogląd na różaniec jako na broń duchową podzielało na przestrzeni wieków wielu świętych i doktorów Kościoła. Jednakże ojciec Pio wniósł do tej praktyki intensywność i pilność, która głęboko odbiła się echem wśród jego współczesnych i do dziś inspiruje wiernych. Tajemnice różańca. Różaniec składa się z czterech tajemnic: radosnej, świetlistej, bolesnej i chwalebnej. Każdy zestaw zaprasza nas do medytacji nad różnymi aspektami życia Jezusa i Maryi. Ojciec Pio postrzegał każdą tajemnicę jako okazję do wejścia w bliższą relację z Bogiem. Nauczał nas, że medytując nad tymi tajemnicami, możemy znaleźć odpowiedzi na nasze własne zmagania i wyzwania. Tajemnice radosne. Podkreśl radość i nadzieję w narodzinach i dzieciństwie Jezusa. Rozważając te tajemnice, możemy nauczyć się przyjmować prostotę i pokorę codziennego życia, tak jak to robili Maryja i Józef. Tajemnice światła, wprowadzone przez papieża świętego Jana Pawła II, tajemnice te uwypuklają kluczowe momenty publicznej posługi Jezusa. Ojciec Pio zachęca nas do refleksji nad wezwaniem do nawrócenia i dawania świadectwa o świetle Chrystusa w świecie. Tajemnice bolesne. Skoncentruj się na męce i śmierci Jezusa.
Ojciec Pio, który doświadczył w swoim życiu stygmatów i bólu, miał głęboki związek z tymi tajemnicami. Uczy nas znajdować siłę i nadzieję w krzyżu, wiedząc, że nasz ból można zjednoczyć z odkupieńczą ofiarą Chrystusa. Tajemnice chwalebne. Świętuj zmartwychwstanie Jezusa i uwielbienie Maryi. Rozważając te tajemnice, przypominamy sobie o obietnicy życia wiecznego i czekającej nas chwały, zachęcając nas do życia z nadzieją i ufnością w Boży plan. Świadectwa uzdrowienia i nawrócenia. Wielu z tych, którzy poszli za przykładem Ojca Pio w nabożeństwie różańcowym, było świadkami cudów uzdrowienia i nawrócenia w swoim życiu. Mnóstwo historii ludzi, którzy uwolnili się od nałogów, wyleczyli z poważnych chorób i odnaleźli spokój pośród kryzysów. Ojciec Pio wierzył, że łaski te są owocem potężnego wstawiennictwa Matki Bożej, wyjednanego poprzez wierne odmawianie różańca. Godnym uwagi przykładem jest świadectwo mężczyzny, który po latach zmagania się z wyniszczającym nałogiem, zaczął codziennie odmawiać różaniec. Zainspirowany naukami Ojca Pio, znalazł siłę, aby przezwyciężyć swoje uzależnienie i zmienić swoje życie. Innym świadectwem jest relacja matki, która nieustannie modliła się na różańcu w intencji uzdrowienia chorego syna i wbrew wszelkim oczekiwaniom lekarzy zobaczyła, jak jego syn całkowicie wyzdrowiał. Jak skutecznie odmawiać różaniec? Aby pójść w ślady Ojca Pio, oto kilka wskazówek, jak efektywniej odmawiać różaniec. Znajdź spokojny czas i miejsce. Poświęć chwilę w ciągu dnia na tę praktykę, z dala od czynników rozpraszających. Medytuj nad tajemnicami. Nie ograniczaj się do odmawiania modlitw. Medytuj głęboko nad tajemnicami i lekcjami, jakie ze sobą niosą. Używaj obrazów i ikon. Posiadanie obrazów Jezusa i Maryi może pomóc w skupieniu medytacji i wzbogaceniu doświadczenia. Módlcie się z zapałem i intencją. Do każdej tajemnicy przynoście swoje intencje i osobiste potrzeby, wierząc w moc wstawiennictwa Matki Bożej. Uczestnictwo w grupie. Odmawianie różańca w grupie może być potężnym i podnoszącym na duchu doświadczeniem, łączącym Twoje modlitwy z modlitwami innych wierzących. Wniosek. Święty Ojciec Pio pozostawił nam bezcenne dziedzictwo wiary, nadziei i miłości poprzez swoje oddanie różańcowi. Pokazał nam, że przyjmując tę praktykę ze szczerością i zapałem, możemy znaleźć spokój, siłę i kierunek w naszym życiu. Obyśmy podążali za ich przykładem i uczynili różaniec centralnym elementem naszej duchowej podróży. Jeśli zainspirowała Cię ta historia, nie zapomnij polubić i udostępnić tego filmu znajomym i rodzinie. Subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej duchowych treści i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dziękujemy, że jesteście z nami i niech Bóg błogosławi każdemu z Was. Do następnego!